Hej, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Tutaj dzisiaj mam plan zrobić tak kulturalny materiał, że nawet ubrałem koszulę. Nawet ją wyprasowałem. Mianowicie materiał o literaturze, ale zanim zaczniemy, to chciałem tutaj zrobić patent stosowany w zachodnich produkcjach, czyli włączę stoper, który będzie mierzył nam czas tego filmu. Fajne, nie? Tak żebyśmy nie stracili poczucia czasu. Wybaczcie mi w ogóle, ja ten materiał chciałem zrobić dużo wcześniej, ale jakieś choróbsko mnie bierze. Tu już widzimy, aspiryna będzie brana, mam nadzieję, że to się nie rozwinie w nic poważnego. Mianowicie, słuchajcie, wybaczcie, że ta podkładka taka jest usyfiona, ale wbrew temu, co niektórzy z was mówili, nie da się tego doczyścić, także no trudno. Pogadamy sobie o książkach, bo okazuje się, że Niklaus to nie jest taki prosty buc, na jakiego wygląda, ale też coś czasem czyta. I nawet ostatnio, że tak powiem, zajmuje się dużą ilością literatury naraz, ale może po kolei. Słuchajcie, tutaj wam chciałem polecić, kiedyś o tym chyba mówiłem, to jest książka Wieczny Grunwald, tutaj rodzimego naszego górnośląskiego pisarza, pana Szczepana Twardocha. Bardzo ciekawa taka historia, pomieszanie wątków takich średniowiecznych, historycznych z akcją typowo science fiction, z wydarzeniami gdzieś tam w historii. Ciekawe o tyle, że przewijają się tutaj motywy pisane językiem staropolskim, ale nie takim językiem staropolskim, do jakiego przyzwyczaili nas na przykład Krzyżacy i tak dalej, w sensie film czy książka. No to nie jest język staropolski, to jest jakieś imitacja gwary góralskiej połączonej z nie wiadomo czym. W każdym razie pan Twardoch gdzieś sięgnął do właśnie starych takich źródeł pisanych, 13-14-wiecznych języka polskiego i są tutaj wstawki, które naprawdę ciężko jest niektóre zrozumieć, bo są pisane dość tak rzekomo autentycznie. Bardzo ciekawa historia dla fanów i historii, i może, czekajcie, bo mi się tu balans bieli, kurczę, wali. Widzicie, jakie to jest? To jest właśnie tak, jak się robi, jak się nagrywa filmy, że tak powiem, na żywo, żeby zawrzeć 100% prawdziwych emocji w nich. Bardzo fajne. Dla fanów historii, science fiction generalnie, dobrej, ciekawej fabuły jak najbardziej. I jak już jesteśmy przy panu Szczepanie Twardochu, mam tu też jego książkę Drach, której jeszcze nie zacząłem. Dostałem ją na urodziny od przyjaciela swojego. Generalnie zachęcony poprzednim dziełem, właśnie takie coś sobie zażyczyłem. Jeszcze nie zacząłem. Jeżeli ktoś czytał, to może powiedzieć generalnie, znaczy i tak ją przeczytam, no. Także więcej na ten temat wam powiem, jak ukończę. Niestety z czasem jest u mnie tak, że ciężko mi do czegoś przysiąść na spokojnie. A jeszcze z tematyki innej niż śląska teraz przejdźmy. To jest książka Życie na pełnej petardzie świętej pamięci księdza Jana Kaczkowskiego, wybitnej postaci według mnie. Niestety już nieżyjącego, bo miał tam Chorował na jakiś wyjątkowo ciężki nowotwór, jakiegoś glejaka bodaj tak zwanego. Bardzo tą postać ceniłem za jego życia, jak i po. Często słuchałem jakichś tam wykładów na YouTubie czy filmików z jakichś spotkań z księdzem Janem Kaczkowskim. Naprawdę myślę, że książka nie tylko dla wierzących ludzi, ale generalnie zawierająca bardzo ciekawą historię życia, bo tu jest w zasadzie od początku, od małego aż do drogi kapłaństwa, potem księdza Jana Kaczkowskiego, nie tylko, ale generalnie opisany w mega ciekawy sposób, opisany żywot mega ciekawej postaci, która naprawdę dużo zrobiła, bo ksiądz Jan Kaczkowski jest twórcą jednego z takiego hospicjum, nie wiem, czy używam dobrej nazwy, ale bodaj hospicjum właśnie dla ludzi starszych, dla ludzi cierpiących na wszelkiego rodzaju choroby, nowotwory właśnie, które nadal funkcjonuje gdzieś na Pomorzu bodaj, o ile się nie mylę. Także naprawdę świetna książka, można ją dostać za niewielkie pieniądze w Empikach i innych księgarniach. Serdecznie wam, moi drodzy, polecam. I teraz przejdźmy do literatury innej, znaczy dla Ślązaków coś. Albo do Ślązŏków, jak kto woli. Mianowicie, kurde, dostałem paczkę ostatnio od widza. I dostałem tam kilka takich książek właśnie ciekawych, na przykład Krótka historia górnictwa w okolicy Bytomia. Taki cienki, powiedzmy, album ze zdjęciami, opisami, jak to wyglądało tutaj, jak wyglądało cała historia górnictwa właśnie Bytomia i okolicznych ziem. Na urodziny od przyjaciół swoich dostałem też kronikę miasta Tarnowskie Góry i powiatu generalnie tarnogórskiego i ziemi bytomskiej. Także myślę, że są jacyś widzowie z Tarnowskich Gór albo okolic, myślę, pozycja bardzo, bardzo ciekawa. Górnoślązacy w XX wieku. To są opisy i po polsku, i po niemiecku, bo z tego, co wiem, to właśnie to jest książka też, którą dostałem od widza w paczce, szczególnie bardzo dziękuję i pozdrawiam. Fajne jest to wszystko, że to jest bardzo elegancko wszystko wydane, wiecie, na kredowym papierze, z autentycznymi zdjęciami, takimi nawet, które bardzo ciężko znaleźć gdzieś, nawet w sieci, i byłem zdziwiony po prostu gdzieś tutaj, widząc takie zdjęcia, których nie miałbym szansy zobaczyć nigdzie indziej. Dostałem też książkę o Górze Świętej Anny, która niestety, czy niestety, jest w całości po niemiecku, bo to są książki z tak zwanego Haus Schlesien, czyli domu niemieckiego, takiego jakby, powiedzmy, domu pamiątki, domu pamięci, muzeum założonego przez Ślązaków wypędzonych z Górnego Śląska i tych, którzy musieli stąd uciekać po 45. roku w Niemczech, ale choćby z samej, jeżeli ktoś nie zna jakoś super niemieckiego, no ja tak, że potrafię generalny sens wyciągnąć z tej książki, ale są też oczywiście bardzo piękne ilustracje na kredowym papierze i tutaj historia bardzo ważnego miejsca dla Górnoślązaków, czyli Góry Świętej Anny. Ważnej nie tylko ze względu na to, że tam toczyły się Bardzo zażarte walki w czasie powstań śląskich. Ale generalnie od wieków i miejsca kultu wcześniej, bardzo szczególnego miejsca, szczególnie pod względem religijnym dla Górnoślązaków. Górny Śląsk wczoraj to jest coś na zasadzie albumu, są dwie takie podobne książki, czyli po prostu fotografie miejsc, przedwojenne fotografie. O, akurat mi się otworzyło przez przypadek na moim rodzinnym mieście, czyli Bytomiu, tutaj tak zwany Sikorak, czyli Liceum Sikorskiego, jeszcze wtedy z pomnikiem Fryderyka Wielkiego, który został zniszczony oczywiście po 45. roku. Bardzo ciekawa rzecz, szczególnie dla ludzi, którzy tutaj odnajdą swoje miasta rodzinne. Jest tutaj dużo tego: Katowice, Bytom, Chorzów, Zabrze, Opole i inne. Także do ludzi, którzy są ciekawi tego i też mnóstwo właśnie fotografii takich, które ciężko znaleźć w internecie, bardzo dobrej, bardzo dobrej jakości. Także dla kogoś, kto gdzieś właśnie zamieszkuje Górny Śląsk, bardzo ciekawa rzecz. I Przedwojenna Polska, to jest taka seria w ogóle książek. Przedwojenna Polska w krajobrazie i zabytkach. Tutaj akurat jest, ta jest poświęcona Górnemu Śląskowi. Są też inne, tutaj zaraz wam pokażę, albo wam nie pokażę. W każdym razie nie jest to jedyne wydanie. O, mamy też wydania poświęcone Warszawie i Łodzi, i wschodniej Polsce, dawnych Kresach Wschodnich, poznańskim i tak dalej. Jest tego kilka, także nie jest to książka skierowana stricte do Ślązaków czy ludzi zamieszkujących Śląsk, ale generalnie do ludzi, którzy są ciekawi, jak wyglądała historia ich miasta, powiedzmy rodzinnego, czy jakiegoś miasta, z którym są szczególnie związani przed wojną. No i tak właśnie do tych książek sobie wracam co jakiś czas, przeglądam, poczytuję, kończę właśnie książkę o księże świętej pamięci Janie Kaczkowskim, potem wezmę się za Dracha i tak sobie czytam. Także mam jakiś związek z literaturą, ale wiecie, czytanie jest całkowicie inne, kiedy możecie sobie coś przeczytać, bo to lubicie, a kiedy jest to wam narzucane, tak jak to było na przykład w formie lektur szkolnych, czego nie cierpiałem. Nie wiem, dajcie i w ogóle, i tu jest właśnie zadanie dla was, dajcie znać w komentarzu, co ostatnio czytaliście dobrego, i co macie zamiar przeczytać i generalnie jakie książki też możecie polecić, niezależnie tutaj od gatunku, jaki właśnie, czy lubicie w ogóle czytać książki, czy niekoniecznie, jakich gatunków jesteście fanem, a może niesprecyzowane, tylko po prostu to, co wam się rzuci w oczy, to gdzieś czytacie i nie wiem, czy podzielacie moje zdanie, że ciężko jest, znaczy, powiem tak, czasy są takie, że nie sprzyjają czytaniu książek, bo to po prostu wymaga czasu, spokoju, dobrego humoru i tak dalej. Książkę ciężko się czyta na siłę. No chyba że jest to lektura szkolna. To, no, to przeważnie jej nie czytamy, tylko jakieś streszczenie, jeżeli po prostu bardzo nie chcemy.
No i to tyle. Czekam, moi drodzy, na wasze komentarze, chętnie podyskutuję. Zapraszam do komentowania. Jeżeli wam się podobało, zostawcie oczywiście łapkę w górę. Zapraszam was na fanpage na Facebooku, na streamy codziennie, Twitch TV Niklaus, na G2A po tanie gry z kodem PIERON 3% cashbacku. I to tyle. Widzimy się w kolejnych materiałach. Postaram się coś na każdy dzień sklecić i to tyle. Moi drodzy, ja się wyciszam. Mam nadzieję, że materiał dobrze brzmiał i nieźle wyglądał. Tyle. Dzięki. Pa, pa.